Hejka! Witam Was serdecznie w nowym vlogu. Jestem jeszcze trochę taka, wiecie, zaspana. Jest 6:30, ja już od godziny jestem na nogach, ponad godziny tak naprawdę. Jadę do Warszawy na, uwaga, swój pierwszy w życiu event. Event taki, wiecie, spotkanie ambasadorów Vilgain. Słuchajcie, naprawdę bardzo się cieszę. Może po mnie nie widać, ale no po prostu jestem zmęczona. Wypiłam sobie kawę, zjadam sobie jakąś sałatkę, żeby po prostu coś do tego żołądka wyrzucić. Tak, zaraz jadę na dworzec. Oczywiście muszę być wcześniej niż normalnie bym była, bo ja mam zawsze schizę, że się spóźnię czy coś i wolę być nawet pół godziny <laughs> wcześniej. Nie wiem, co mam tu jeszcze powiedzieć, bo jestem, słuchajcie, tak zaspana i taka trochę niezbyt przytomna, więc tak, myślę, że wam będę po prostu na bieżąco, jak już będę w Warszawie, coś tam może poopowiadam. Zbieram się, idę. No i oczywiście bluza też jest Vilgain, nie? To jest moja ulubiona bluza. Także co? Lecimy, jestem naprawdę bardzo podekscytowana. Ale wydaje mi się, że dopiero jak już będę na miejscu, w sensie, wiecie, w Warszawie, to dotrze do mnie fakt i powaga tej sytuacji. Ale też się trochę stresuję, bo ja jak to introwertyk, jak mam poznawać nowe osoby, to wiecie, trochę taka jestem. <laughs> Może niby chcę poznać te osoby, ale z drugiej strony się też trochę stresuję, no bo wiecie, to jest poznawanie no właśnie nowych osób, więc no nie wiem, ale też słuchajcie, z drugiej strony bardzo się cieszę, bo jakby to nie są dla mnie totalnie obce osoby, bo ja jakby z nimi utrzymywałam kontakt poprzez Instagram, sobie pisaliśmy i w ogóle. Więc no, jestem też podekscytowana właśnie, że ich poznam, ale z drugiej strony się stresuję i tak, no. Ale będzie fajnie, ja wiem, że będzie fajnie, także no i cały dzień spędzę w Warszawie. Nie mam pojęcia, jak to będzie długo trwało. Szczerze mam nadzieję, że trochę to potrwa, bo mam dopiero o 19 chyba 40 pociąg. I to jeszcze z Warszawy Gdańskiej, więc będę musiała tam podejść albo podjechać. Nie wiem, też nigdy nie byłam w Warszawie tak, żeby po prostu sobie chodzić.
Więc to jest po prostu rzut na głęboką wodę, ale wiem, że sobie dam radę, więc lecimy i zaczynamy ten dzień! Witam w nowym vlogu! Ale jest cisza, spokój. Jakie ładne kolorki zielone, bo padało wczoraj. W nocy padało. Ostatnio cały czas pada. Ale jest bardzo przyjemnie. Cicho. Zapomniałam ściągnąć sobie Netflixa na telefon, więc teraz to zrobiłam, ale nie pamiętam hasła. Jest dupa. Nawet nie pamiętam, na którego maila mam założonego. Będę próbować dalej. Udało się z Netflixem. Że nie sądziłam, że będzie aż tak gorąco. Muszę się rozebrać. Jestem trochę przed czasem, dlatego stwierdziłam, że się przejdę tutaj dookoła, zobaczę, co jest, bo mówię, nigdy nie byłam w Warszawie tak typowo, żeby sobie pochodzić, pozwiedzać, więc korzystam, póki mogę. I powiem wam, że jest bardzo gorąco. Jest naprawdę bardzo gorąco i nie sądziłam, że będzie aż tak ciepło. Dobrze, że ubrałam bluzkę na ramionczkach. Halo!
Hello.
W końcu się poznałyśmy?
Tak.
<laughs> Już nie tylko pisanie przez internet.
Tak, dokładnie. Nie, no jest cudownie.
No.
Cudowna osóbka.
Okej. To jakiś batonik z daktylami.
Aha, aha, aha.
Orzechy. Albo rodzynki jakieś.
Dobra.
Kuleczki takie czekoladowe. Dokładnie. Ten klasyczny taki. Mleczny. Mhm, dokładnie, super.
Wiesz, że ile macie tych produktów?
1400 ponad.
Ja to mam zgadnąć. Tylko oblane chyba czekoladą, tak mi się wydaje.
Mhm.
Ale bardzo dobra.
Muszę próbować.
Ja powiedziałeś kokos, od razu poczułem kokos, nie?
That's my shit, that's my way.
My?
Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. That's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. Don't be scared,
Że ten jest wasz.
A ja odwrotnie.
Just like my way.
Ja bym powiedział, że ten jest też.
Ten jest nasz.
O!
That's my way. Do it like
No ja bym nie powiedziała, dla mnie w ogóle bardzo podobne, naprawdę.
Mhm.
Nie czuć w ogóle różnicy smaku.
No nie czuć.
No.
Nie minimalne, że nie da się powiedzieć, które są lepsze, bo są.
Będziemy musieli like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. Shit, that's my way.
Im dalej jem, to no nie da się zabić.
Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid.
Ale faktycznie.
Just like that, come my way. That's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come.
Jestem już po spotkaniu i aktualnie błądzę sobie tutaj po centrum. Zaraz tam chyba będzie padać, chociaż mam nadzieję, że mam jeszcze 3 godziny do pociągu, więc muszę jakoś zabić czas, dlatego idę na starówkę. Tak się rozpadało, że moje włosy już żyją własnym życiem, ale cóż, życie. I jest zimno, więc to najważniejsze i idę sobie teraz już na dworzec, bo pokazywało mi na mapie, że mam 46 minut z buta, więc stwierdziłam, że zrobię sobie spacerek. Kupiłam sobie croissanta z pistacją, takiego ponoć polecanego na ciepło, więc na dworcu sobie usiądę i go zjem, bo już trochę głodna się zaczynam robić. A teraz jestem na Nowym Świecie. Właśnie prawie we mnie wjechał gościu na hulajnodze. Świetnie.
To byłoby spoko, gdyby nie fakt, że co chwilę mi się parasol na drugą stronę wija. Kojarzę to miejsce. Czy to jest pałac prezydencki? Czy nie? Nie wiem, powiem wam, że nie znam Warszawy i przydałoby się tu chodzić z kimś, kto ogarnia Warszawę, bo tu mieszka. Nie mam takiej osoby, nie znam takiej osoby. Lipo. Bardziej tak patrzę na te rzeczy z cyklu, że kojarzę, ale się domyślam, co to jest. Mały przystanek na rogala, bo on się zaczął rozwalać. Ultra słodki, ale pyszny. Aktualnie jestem w moodzie wywalone to, że pada, ale ładny widok. Ach, no musiałabym tutaj przyjechać, ale nie wiem, na jakiś weekend czy coś i z kimś, kto ogarnia Warszawę, a nie, że ja wiecie, sobie sama chodzę, nie wiem gdzie, idę przed siebie, teraz mam iść w Miodową, nie wiem, czy skręciłam w Miodową. Croissanta jednak schowałam, bo słuchajcie, zaraz cała się upierdzielę nim. Parasol mi się połamał już tak doszczętnie i mam w nim dziurę. Super, tak wygląda sytuacja, moi drodzy, ale jest bardzo pozytywnie. Naprawdę, jestem w świetnym humorze. Mimo że lecą mi gluty z nosa, <laughs> bo jest mi trochę tak, wiecie, ciepło, zimno. Z tego deszczu. Czy ja skręciłam w Miodową? Czemu tu nie ma żadnej nazwy ulicy? Czekajcie, ja muszę to zweryfikować. Chwila, una momento. No jednak to nie była Miodowa, więc się wracam. Idę tamtą główną drogą. Jeszcze mi się wbija drut co chwila z parasola we włosy i mi rozwala fryzurę. Jest to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tam jest Miodowa. Że jeszcze mi się but rozkleił. Ale to tam wiecie, nie uważam, że to jest jakaś tragedia. I właśnie tutaj jest jakby taka kolejna rzecz, którą zauważam sobie, że normalnie, słuchajcie, to ja bym już płakała, już bym była, wiecie, wkurwiona, że wygląda jak wygląda taki lump. Jestem przemoczona, buty mi się rozkleiły, parasol mi się rozwalił, croissant wypływa mi całe nadzienie z niego w torbie. I że jeszcze taka pogoda, a teraz, słuchajcie, nie mam z tego obaw. To jest niesamowite, jak się może zmienić mindset, nie wiem, kilku miesięcy. Więc wow, naprawdę wow, ale wieje. Uhu, wiatr we włosach. Będę miała co wspominać przynajmniej. Może nareszcie doszłam na miejsce. O, teraz to się tak rozpadało.
Usiadłam sobie na jakimś randomowym peronie, żeby zjeść. Godzinkę czekania. W końcu w domu. Była chyba najdłuższa podróż, ale dojechałam. Było opóźnienie ponad 20 minut. Czuję się przemarznięta, przemoknięta, ale jest super. W liczniku zaraz zobaczę ile. Skromne 24 tysiące kroków. Więc jest całkiem okej. Idę robić herbatę, pomarzę o herbacie i idę się wykąpać. Mamy już kolejny dzień. Wczoraj w zasadzie byłam tak padnięta, że już bredziłam głupoty, więc chciałam się tutaj tak oficjalnie pożegnać, tak wiecie, legitnie, żeby nie było, że się tutaj z wami nie żegnam, no nie? No. Przede wszystkim podziękować jeszcze raz Vilgain za zaproszenie na ten wspaniały event, na to wspaniałe spotkanie, że w ogóle mogłam poznać tych ludzi, z którymi tylko pisałam na Instagramie, ich tylko tam obserwowałam, a teraz ich widziałam na żywo, że to są prawdziwe osoby, a nie jakieś roboty, więc naprawdę było super i się jakoś odnalazłam. Stresowałam się trochę tym, ale się odnalazłam i naprawdę było świetnie. I tutaj też sprzątam, bo miałam jeszcze nierozpakowaną paczkę właśnie też z Vilgain. I wam tak może pokażę na szybko, co tutaj mam i tak. Taki ogólny open box robiłam już na Instagramie, ale może ktoś przeoczył, no to tutaj pokażę. Zamówiłam sobie znowu białka. Tutaj mamy cinnamon roll i biała czekolada z orzechem laskowym w tych takich małych saszetkach i powiem wam, że one są dla mnie świetne, ja w ogóle uwielbiam ich białka, ale one są fajne właśnie do podróży czy coś, sobie zabrać taką saszetkę, albo po prostu jeśli nie wiecie, jaki smak wybrać, no to wtedy możecie sobie skorzystać z czegoś takiego. Baton ten Double Trouble z słonym karmelem i orzeszkami. Bardzo dobry. To już taki standard, kurczak w tej zalewie z solą i pieprzem. Uwielbiam te kurczaki. One są już, wiecie, gotowe, że tylko otwieracie, tą zalewę wylewacie i dodaję do sałatek, do makaronu, do twarogu, do kanapek po prostu. No gdzie mi się zachce, albo nawet czasem tak sobie jem po prostu z puszki, bo on jest tak dobry. Wzięłam też tuńczyka. Ja tuńczyka kiedyś nienawidziłam, bo mi się kojarzył z kocią karmą, a teraz naprawdę uwielbiam i też właśnie do twarogu dodaję. Owoce liofilizowane. Przepyszne są. Tutaj mamy mandarynkę, smoczy owoc i banana. Ta mandarynka jest obłędna. I tej wersji ogrodowej ze śliwką, truskawkami i to jest czarna porzeczka. Tak. I wzięłam sobie kolejny odcień bluzy, bo ja w tych bluzach ogólnie żyję. Mam już 3. Czy to jest trzecia? Kolor? Tutaj wychodzi taki bardzo chłodny, a on jest taki, powiedziałabym, neutralny. Taki trochę jakby Nie wiem, to kawa z mlekiem, coś tego typu. Kocham te bluzy. Wczoraj, jak widzieliście, byłam w tej jasnej, to jest odcień marshmallow, a to się nazywa tak. To są te, ja wam do wszystkiego zostawię linki i one są świetne, super się sprawdzają w praniu. Mają taki cienki polarek, naprawdę świetne są te bluzy i mają duże kaptury, a ja właśnie lubię, jak mają duże kaptury, bo wtedy, wiecie, mogę się zakryć przed całym światem. Na przykład wczoraj, jak wyglądałam jak zmokła kura na tym peronie i było opóźnienie. No i jeszcze z takich giftów wczorajszych to dostaliśmy takie fajne batony. Właśnie też Double Trouble, bo jest kilka wersji. Ja teraz wzięłam właśnie ten z karmelem i orzechami, ale też jest taka wersja kremem z orzechów laskowych, kokosowy. To jest przepyszne. W ogóle wszystkie są pyszne. I te fajne ala takie rizzy. Tylko tu jest zamiast masłem orzechowym, to tutaj jest z kokosem. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog się podobał. Standardowo, jeśli się podobało, zostawcie kciuka do góry i kliknijcie przycisk subskrybuj, żeby nie ominąć żadnego ekscytującego filmu z mojego życia. Postaram się też trochę częściej dodawać coś, żeby tylko nie raz w tygodniu. I ogólnie chciałam też jeszcze tutaj podziękować za te komentarze, które dostaję, że jestem comfort person i że lubicie oglądać mnie, że no ogólnie, że taki jakiś dobry flow ode mnie idzie, jakaś taka, nie wiem, energia czy coś. Bardzo jest mi miło, naprawdę, bo w końcu czuję, że mimo, że ja was nie znam i wy w sumie też mnie jakoś nie znacie, ale na pewno bardziej mnie znacie niż ja was, to mimo wszystko czuję taką naturalność. I ja jestem tutaj w 100% taka naturalna, jestem sobą i bardzo się cieszę, że mogę robić to, co lubię i że mogę tutaj być w końcu, że się odważyłam. Także no jest super. I dziękuję bardzo, bardzo za wszystkie komentarze, bo czy na Instagramie dostaję, czy po prostu pod vlogami. Naprawdę zawsze jak czytam, to aż po prostu serce mi rośnie. Mam łzy w oczach i nawet teraz już czuję, że mi zaczynają napływać łzy. Także dobra, kończę, zaraz jej popłaczę, a tego byśmy nie chcieli, przynajmniej bym tego nie chciała, więc dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym. Pa!